Witam serdecznie Państwa w naszym pierwszym odcinku programu, który jest pojedynkiem kół gospodyń wiejskich w gminie Michałowo. Z nami są trzy drużyny: Koło Gospodyń Wiejskich MIchałowianki, Koło Gospodyń Wiejskich Czerwone Szpilki oraz Koło Gospodyń Wiejskich z Bondar. Dzisiaj będziemy rywalizować w trzech kategoriach: przystawka, danie główne oraz deser. Temat przewodni, można powiedzieć, taki trochę luźny. Szukamy potrawy, która mogłaby stać się takim charakterystycznym symbolem gminy Michałowo. Na każdą potrawę koła będą miały określony czas. Na przystawkę 45 minut, na danie główne godzinę i na deser również 45 minut. W takim razie zaczynamy. 3, 2, 1, czas poszedł. Koło Gospodyń Wiejskich Czerwone Szpilki, co na przystawkę dziś proponujecie?
Dzisiaj proponujemy smalczyk własnej roboty z cebulką, z jabłuszkiem, coś takiego troszeczkę bardziej zdrowszego i kiszony ogóreczek. Teraz jest już zima, prawie zima, więc jakby idziemy w te takie właśnie cieplejsze klimaty, czyli jakieś tam kwaszonki. No i takie tłustsze, żeby też troszeczkę, tak jak niedźwiedzie właśnie, nabrać trochę takiej mocy. Jesteśmy kołem gospodyń wiejskich Czerwone Szpilki z Michałowa. Mam na imię Magdalena Jurczuk.
Ja się nazywam Katarzyna Nos.
Nasze koło jest dość młodziutkie, bo liczymy około 1,5 roku. Pomysł narodził się w maju przy okazji Dnia Mamy i chciałyśmy to właśnie tak troszeczkę bardziej zrobić, bardziej oficjalnie, bardziej tutaj medialnie i taki właśnie pomysł się narodził. Nasze koło gospodyń wiejskich ma 20 członków. Mamy też osoby, które są niepełnoletnie. Najmłodsza dziewczynka ma 8 lat. Potem są dwie trzynastolatki, 17-latka, 18-latek. My tam niewiele ponad 18, a najstarszą osobą jest osoba, która ma 66 lat, więc mamy bardzo duży przekrój wiekowy. Są i mężczyźni, są kobiety, uzupełniamy się. Myślę, że nadajemy na tych samych falach. Bardzo z sobą fajnie współpracujemy. Generalnie to jest kilka rodzin. Przekazujemy takie doświadczenia, przepisy i w ogóle taką chyba styl bycia swoim dzieciom i tam to właśnie tym też zależy, tak, żeby wkręcić je w coś, co my robimy.
Podczas dzisiejszego gotowania oczywiście nie może zabraknąć osób, które będą to oceniać. Jest jury, które będzie sprawdzać, szukać tych najlepszych smaków. Ze mną jest pierwsza jurorka Iwona Bartniczuk.
Cześć Konrad, dziękuję. Bardzo się cieszę na to, że będę mogła spróbować tych wszystkich pyszności. Bardzo się interesuję kuchnią, uwielbiam próbować, smakować, a regionalne smaki to jest moja pasja. Jestem michałowianką, chodziłam tutaj do szkoły, do gimnazjum i cieszę się, że mogę uczestniczyć w tym projekcie. Od wielu lat prowadzę też bloga kulinarnego, on się w końcu przerodził w profil na Instagramie, więc tam na pewno się pojawią pyszne relacje i nie mogę się doczekać tego, aż spróbuję tych pysznych regionalnych przysmaków od Koła Gospodyń Wiejskich.
A powiedz mi, jakie są twoje kryteria oceny? Czego będziesz szukać?
Na pewno pasji, bo myślę, że to jak najbardziej czuć w potrawach. Takiego regionalnego sznytu właśnie. Ja trochę szukam takiej kuchni mojej babci, bo bardzo za nią tęsknię. I oczywiście dobrego smaku.
Ze mną jest druga jurorka, pani Iwona Nazarko, która pracuje jako nauczycielka w gminnym przedszkolu w Michałowie. No i mam pytanie, czego pani będzie szukać tutaj? Bardziej tradycji, czy na przykład jakichś nowoczesnych smaków, jakichś takich odkryć kulinarnych?
Nie, absolutnie tutaj liczę na nowe smaki, nowe doznania smakowe. Stąd też takim pierwszym kryterium, którym będę się kierować, to będzie właśnie smak. Następnie oczywiście też węch, bo bardzo dużą rolę u mnie gra. No i walory estetyczne oczywiście też.
Przed nami praca w RE, a ze mną trzecia jurorka, Maria Bożena Ancipik, przewodnicząca Rady Miejskiej w Michałowie. Powiedz mi, czym ty będziesz się kierować przy ocenie tych dań?
Ja głównie będę kierować się smakiem, zapachem i przede wszystkim wyglądem. Myślę, że my jako samorząd dzisiaj znajdziemy coś, co będzie naszą marką Michałowa, którą naprawdę będziemy promować i będziemy z nią wszędzie jeździć.
Uwaga, zbliżamy się do końca tej pierwszej konkurencji, czyli przystawki. 3, 2, 1, rączki w górę. Odstawiamy, odstawiamy, odstawiamy. W takim razie zapraszamy pierwszego gospodyń wiejskich, koło gospodyń wiejskich MIchałowianki.
Na talerzu jako przystawkę mamy chałkę posmarowaną delikatnie masełkiem. Na masełko daliśmy plastry gruszki, na gruszkę plastry camemberta. To zapiekliśmy 15 minut. Jedną opcję mamy z szynką szwarcwaldzką, a drugą bez. To 3 minutki przed szynkę szwarcwaldzką dodaliśmy. Później po pieczeniu podajemy, posypujemy rukolą, polewamy miodem.
Czas na drugą prezentację. Zapraszamy Koło Gospodyń Wiejskich Czerwone Szpilki.
To jest nasza propozycja przepisu prosto z Podlasia, prosto z Michałowa. Przepis ma ponad już 80 lat, to jest przepis mojej babci. Moja babcia urodziła się w 1929 roku, więc pewnie to też ma od swojej mamy. Zaproponowaliśmy smalczyk, trochę nieoczywistym smakiem, bo oczywiście jest tam boczek, który przemieliłyśmy, dodałyśmy do tego cebulkę, ale przełamałyśmy to słodkim jabłkiem. Do tego są przyprawy, sól, pieprz naturalny i pieprz ziołowy. I to koniec magii. Natomiast ogóreczek kiszony jest robiony też naszą tradycyjnym przepisem, prosto z naszej spiżarni. Postanowiłyśmy troszeczkę unowocześnić to danie i dołożyć swoje i właśnie wrzuciłyśmy ten słodki, kwaśny granat. To jest nasza propozycja. Nie, myśmy nie miały jakiejś tam walki, nie walczyłyśmy, a w ogóle nie walczymy, nie?
Bardzo często debatowałyśmy i uzgadniałyśmy wcześniej na przykład, co chciałybyśmy zrobić.
Mhm.
I pomysły były dawane. Każdy z nas może gdzieś tam troszkę inaczej, ale tak naprawdę wygrywały chyba te takie, jak to się mówi, większością zdań, tak?
Tak, takie i chyba, że tradycyjne. Zresztą my też jakby w różnych miejscach się wystawiamy, tak? Czy też darujemy na jakieś akcje charytatywne swoje potrawy. No i ten smalczyk, no to wiadomo, że to już jakby się kojarzy z nami, tak? No babki ziemniaczanej nie zaprezentowałyśmy, ale też jesteśmy właśnie, bo to już właśnie tak było, albo babka ziemniaczana, ale smalczyk. Smalczyk jest taki bardziej podzielny i też to wygrało to, że tam właśnie jest to jabłuszko i mogłyśmy też, ja mówię, skorzystać z tego, że to są jakby, no trochę nasze.
Takie podlaskie. Miało być po podlasku, więc przystawka była podlaska.
Tak, tak. Miało, właśnie tutaj rozmawialiśmy z burmistrzem, jak to właśnie był ten pojawił się ten pomysł i właśnie miało być to, że właśnie, że to ma być kojarzyć się tutaj stąd, z Michałowem, tak? Więc no smalczyk na pewno tak.
Czas na trzecią prezentację. Zapraszamy Koło Gospodyń Wiejskich w Bondarach.
Mamy na talerzu selery, ale najważniejsze w tych selerach to jest taka pomaska. A ta pomaska jest z oliwy, octu, miodu, musztardy. I to cały, i usmażyć na głębokim oleju i to cała filozofia. Ale mam nadzieję, że będzie smaczna.
Jesteśmy po ocenie przystawki. Teraz czas na danie główne. Rozpoczynamy drugą konkurencję, na którą drużyny będą miały jedną godzinę. Uwaga, drogie panie, 3, 2, 1, zaczynamy!
Tutaj korzystamy też właśnie z nowych urządzeń, no bo tak jak mówimy, my sobie ułatwiamy życie, tak? Odczarowujemy też kuchnię, tak? Fajnie jest też, że dzieci też patrzą i może przy takiej zwykłej patelni, zwykłym garku, to im by się tak może nie chciało.
Nie byłoby takie ciekawe.
Tak, nie byłoby takie ciekawe. A tutaj wszystko biorą, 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 robią i to właśnie cieszy, nie? Bo tak jak właśnie tu Nikola powiedziała, nie? Że ona no, nie za bardzo lubi gotować, nie? Ale jak ja do niej mówię, że przyniosę jej to urządzenie do domu, ona mówi, no tak.
Koło Gospodyń Wiejskich znane jest z tego, Koło Gospodyń Wiejskich w Bondarach, że pysznie gotuje. Ja pamiętam, zakochałem się w waszych potrawach kiedyś na Dniu Ziemniaka w Juszkowym Grodzie. Skąd czerpiecie inspirację w ogóle do swoich potraw? Bo to nie są potrawy oczywiste.
My już jesteśmy w zasadzie wiekowi, <laughs> to pamiętam, jak nasze babcie gotowały, mamy gotowały i my przez całe swoje życie, to pamiętamy różne takie inne potrawy, ale i korzystamy z nowych przepisów, z nowych jakichś podpatrzenia czegoś, jakiejś surówki czy obojętnie czego. No to przede wszystkim tym, ale i pytamy naszych mieszkańców, może ty znasz jakąś potrawę, może ty i każdy jak poszuka tam w swojej głowie, to zawsze coś znajdzie.
No właśnie, ocalanie tych starych przepisów wydaje się być bardzo ważne, bo no nowoczesna kuchnia teraz dominuje, szczególnie teraz jest moda na pizzę, na różne tego typu rzeczy, a zapominamy często o naszej polskiej kuchni. Dlatego chyba dobrym pomysłem jest to, żebyśmy wydali tą książkę kucharską z tymi przepisami waszymi.
Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Po pierwsze, spotykamy się tutaj, każda grupa coś innego wykona, ugotuje, przygotuje. To już nas uczy. A po drugie, te różne nasze pomysły, jeżeli zbierzemy to w jakiejś jednej publikacji, no to nie tylko my będziemy korzystać, ale cały nasz region, a nawet cała Polska może z tego skorzystać. Także to jest bardzo, uważam, że super pomysł.
W takim razie zapraszam na prezentację dania głównego jako pierwsze. Koło Gospodyń Wiejskich Czerwone Szpilki.
Na talerzach mamy, może tak, polecamy dzisiaj na obiad dania obiadowe kartacz, tradycyjny kartacz, oczywiście z własnych ziemniaków, z mięskiem. Wcześniej było pieczone, potem było zmielone i ugotowane. Zrobiłyśmy taką inną wariację, ponieważ nie zrobiłyśmy takiej zwyczajnej okrasy, a zrobiłyśmy te skwareczki w starym stylu. Kiedyś Dawno temu to było, się nazywała świeżeninka, więc my teraz zrobiłyśmy tą właśnie świeżeninkę na kartaczu. No i kapusta to jest nasza wariacja, troszeczkę inna, troszeczkę przełamaliśmy, nie kiszona, nie świeża, z czosnkiem, bo teraz już okres jest jesienno-zimowy, więc powinniśmy się tutaj trochę bardziej uodparniać i mamy nadzieję, że będzie smakowało.
Jesteśmy po pierwszej ocenie, w takim razie zapraszam Koło Gospodyń Wiejskich z Bondar ze swoim daniem głównym.
To jest na talerzu schab nadziewany w kształcie rogu, pióre ziemniaczane i dwie surówki, jedna z surowych buraków, a druga z kiszonej naszej bondarskiej kapusty i kluski szare szarpane. Dlaczego szarpane? Bo nie robione w kształcie kulki, tylko łyżką bierzemy, rzucamy na wodę i dlatego nazywamy, to cały czas tak się nazywało, że to są kluski szarpane.
W takim razie czas na prezentację ostatniego dania głównego. Zapraszam Koło Gospodyń Wiejskich MIchałowianki.
Nasze koło na danie główne zrobiło kremową bombę dyniową. Takim naszym własnym motywem przewodnim jest jesień, gruszka, dynia. Także wszędzie gdzieś wpletliśmy właśnie te nasze takie smaki jesienne. Do tego jest jeszcze sos kurkowy ze swoimi warzywkami, a w nadzienie jest w środku jest mięsko drobiowe, też z warzywkami i z dynią. I wszystko jest właśnie w takim kremowym sosie, także życzymy smacznego.
Przystawka za nami. Danie główne za nami. W takim razie czas na deser. Zaczynamy. 3, 2, 1, lecimy! A ja tutaj mam pana w fartuchu Koła Gospodyń Wiejskich, bo koła gospodyń wiejskich to nie tylko gospodynie, ale również gospodarze, co widać w naszych kołach. Jak się współpracuje z paniami przy tych projektach?
Super. Ja tu jestem jako dekoracja tylko. Jako gospodyń.
No ale ogólnie się pan udziela.
No oczywiście ziemniaki obieram, bardzo lubię obierać. Jak trzeba, to przyprawiam. Kapustę lubię gotować. Bardzo smacznie przyprawiam. Dziewczyny bardzo chwalą.
No to i o to chodzi. Koła gospodyń wiejskich tylko są z nazwy kołami gospodyń, bo to często też gospodarze właśnie zapominamy o tym, że panowie też potrafią gotować i lubią gotować. Dlatego zachęcamy, aby gdziekolwiek jesteście, czy w Michałowie, czy w innej części Polski, próbować swoich sił, zakładać takie koła gospodyń i gospodarzy wiejskich wszędzie.
No a teraz czas na najprzyjemniejszy dla wielu element posiłku, czyli deser. Zapraszamy Koło Gospodyń Wiejskich z Bondar.
Mamy takie różyczki z boróweczką, a to tak ciasto robi się, że tam trochę mąki, trochę wody, trochę mleka, cukier waniliowy, troszeczkę cukru, żeby nie za dużo. No i tak smaży się, takie foremki mamy, na oleju czy na smalcu. Posypuje się potem pudrem. No i próbujemy. Kiedyś tego nie robili, kiedyś to robili, teraz już tego nie robią.
Pierwsza prezentacja deseru za nami. Teraz czas na drugą prezentację. Zapraszam Koło Gospodyń Wiejskich Czerwone Szpilki.
Przygotowałyśmy bezę z serkiem mascarpone, z bitą śmietaną, z owocami, wszystko posypane kawą. Beza jest lekko miękka w środku. Potrzebuje dużo czasu, żeby ją upiec, a tutaj nie mieliśmy za dużo czasu, więc jest taka mięciutka. Życzymy smacznego.
No i nadszedł czas na ostatnią prezentację deseru. Zapraszam Koło Gospodyń Wiejskich MIchałowianki.
Idąc dalej konsekwentnie, tak jak mówiliśmy, dynia jest naszym motywem przewodnim, zarówno gruszka, są to tematy jesienne, więc tak jak mamy jesień teraz, idziemy dalej tym tropem. Mamy sernik dyniowy z gruszką, który był zapiekany, na to wszystko jest polana czekolada i życzymy po prostu smacznego.
Jak widać za moimi plecami wszystko bardzo smakowało. Wszyscy najedzeni, wyśmienite dania, dzisiaj wyśmienite propozycje, ale nie ujawnimy dzisiaj, kto wygrał, bo będzie klasyfikacja generalna. Po wszystkich trzech odcinkach dowiemy się, które koło gospodyń wiejskich okazało się być najlepsze. Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.